Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Dziwne u mnie działa, czyli na dawnym kanale Scratch S P W Z. Słuchajcie, kanał powstał jako kanał scratchowy, potem pojawił się tutaj Python, y, potem pojawiło się C plus plus, a dzisiaj odcinek w stylu Hello Java. Ym, No dlaczego Java, słuchajcie? No bo akurat się uczę Java, tak? Do tej pory nie zajmowałem się w ogóle tym językiem programowania, ale teraz muszę co nieco na ten temat się dowiedzieć, więc co nieco pokażę również Wam. Y, Czym w ogóle jest Java? Słuchajcie, do niedawna jeden z najlepszych, najpopularniejszych języków programowania, teraz podobno traci tą pozycję na rynku, ale Java to współbieżny, oparty na klasach, obiektowy język programowania ogólnego zastosowania. Został stworzony przez grupę roboczą pod kierunkiem Jamesa Goslinga z firmy Sun Microsystems. Java jest językiem tworzenia programów źródłowych kompilowanych do kodu bajtowego, czyli w postaci mm, wykonalnej przez maszynę wirtualną. Język cechuje się silnym typowaniem. Jego podstawowe koncepcje zostały przyjęte z języka Smalltalk, maszyna wirtualna, zarządzanie pamięcią oraz z języka C plus plus, duża część składni i słów kluczowych. Więc język ogólnego zastosowania stosowany praktycznie we wszystkim. Em, może być zastosowany również w zastosowaniach przemysłowych, w związku właśnie z na to statyczne typowanie, tak, si-, silne typowanie, jak to jest napisane. Em, no i mm, co? No i kilka słów właśnie na ten temat. Y, Podobny do C plus plus, co to tam żeśmy sobie wyczytali, bo z niego wziął dużą część składni, no ale to, ym, cało, cały mechanizm programowania, zarządzania pamięcią został jakby w tej Javie podobno usprawniony. No i dobra, słuchajcie, zaczynamy sobie od pierwszego programu Hello Java. Y, Jak zacząć w ogóle, jak napisać pierwszy kod y, w Javie? Ja tutaj Wam proponuję dość takie rozwiązanie, mm, chyba niestandardowe, ale najprostsze z możliwych moim zdaniem, czyli y, stworzymy sobie skrypt w Javie, program w Javie y, przy pomocy mm, Replita, tak? Czyli takiego, y, takiej strony w internecie, w której można dopisać y, programy w różnych językach programowania. No i tutaj k-, tworzę sobie takiego repla. Od razu e, ten repl powinien mi wygenerować klasę odpowiednią, e, klasę Java i od razu, słuchajcie, klasa main z metodą public static void main, czy z funkcją taką niezwracającą wartości, e, która e, przy pomocy następującego polecenia system out println wypisuje mi hello world. No czyli hello, e, żeby nie było tak może fajnie, to sobie zmienimy. Było tak jak zwykle, to hello Java.
No dobra, no i co? Hello World mamy załatwiony. Nam odpali na maszynie wirtualnej, gdzieś tam w chmurze, nie wiadomo gdzie. Replit, moje konto jest oczywiście darmowe, więc maszyna, która to wykonuje, nie jest zbyt szybka, ale dała rady. Dobra, skompilowała kod, budowała aplikację i mamy efekt działania tej aplikacji w konsoli. Więc jeżeli chcemy zacząć, możemy zacząć właśnie w Replicie, bo do tego nie potrzebujemy nic instalować, nie potrzebujemy mieć żadnego oprogramowania, przeglądarka internetowa i możemy pierwsze skrypty w Javie sobie napisać. Wbrew pozorom to nie jest tak, że ta strona nadaje się tylko do pisania takich banałów, bo ja ostatnio właśnie taką aplikację okienkową na studiach na A G H, gdzie podyplomowo tam sobie teraz studiuję, robiłem <laughs> właśnie tutaj, tak? To znaczy dostałem, udostępnione mi to zostało w tym replu i miałem coś tam poprawić w takiej aplikacji okienkowej. No choć faktycznie jak tam nasadziłem dużo rzeczy, to potem się to trochę wolno uruchamiało. Jak można jeszcze inaczej? No można oczywiście sobie, słuchajcie, pobrać na komputer Java, czyli tak, tak, tak zwane J D K Java i napisać program nawet w notatniku, skompilować z linii poleceń i odpalić, ale oczywiście to nie jest najlepsza metoda, ponieważ wiem, że wielu moich uczniów bardzo lubi pracować z Visual Studio Code, to tak, można Visual Studio Code użyć do tego, żeby programować w Javie. W momencie, gdy otworzyłem Visual Studio Code i chciałem stworzyć pliki w Javie, no to Visual Studio Code zaproponował mi instalację tak Java Pack, coś w tym stylu. Zainstalowałem to, no i po tej operacji, jak widzicie, teraz wygenerowałem sobie nowy projekt. On też mi wygenerował od razu tą klasę, choć nazwałem app akurat. No i tą metodę, czy tą funkcję niezwracającą wartości main, która jest konieczna, czyli to tutaj jest konieczne, żeby ten w ogóle plik odpalić. I jak widzicie, również efekt działania Hello World się pojawił. Można też sobie, słuchajcie, zainstalować coś takiego jak IntelliJ, tak? Chyba tak to się nazywa. Hmm, taki oto, bardzo podobny do PyCharma, zresztą stworzony przez tą samą, tą samą firmę edytor, całe środowisko programistyczne, które nam pozwala budować no, dość skomplikowane projekty. No i on jest o tyle fajny, że bardzo mocno nam tutaj podpowiada składnie, ma dużo takich fajnych skrótów, którymi można się posługiwać. I tutaj widzicie program o nazwie FizzBuzz, który no, no jest takim problemem programistycznym dość prostym, który podobno czasem się pojawia nawet na rozmowach rekrutacyjnych, czy ktoś w ogóle radzi sobie z programowaniem jako takim. Odpalę sobie ten program. No i zadanie jego jest bardzo proste, że wyświetla nam liczby w pętli od jeden do stu. Jeżeli liczba jest, o widzicie, to całkiem coś innego robiłem. Zaraz wam powiem z czego, bo to zadanie z takiego fajnego kursu. Bardzo się może nadać na początek, zresztą ten FizzBuzz też.
Wyświetlam liczby od jeden do stu i jeżeli liczba jest podzielna przez trzy, to wypisujemy fizz, jeżeli jest podzielna przez pięć, wypisujemy buzz, a jeżeli jest podzielna jednocześnie przez trzy i przez pięć, czyli przez piętnaście, można tak w uproszczeniu powiedzieć, to fizz buzz, nie? No i to właśnie to zadanie jest tutaj rozwiązane, właśnie napisane w tym edytorze. Dobra, yy, powiedziałem Wam przed chwilą, że tutaj Wam pokażę, gdzie... Ja nie będę mówił tutaj o podstawach języka Java, Java, bo tego pełno jest w internecie. Natomiast yy, jak nauczyć się programowania? Jest taki kanał na YouTubie. Yy, czekajcie. YouTube. I tam jest taki dwuipółgodzinny fajny film. Właśnie to jest tego oto pana, jak nauczyć się programowania. Dwuipółgodzinny fajny film o podstawach Java, który no, pozwala nam przejść przez te podstawowe konstrukcje języka Java i jest taki no, bardzo przystępny moim zdaniem. O właśnie, Python w dwie godziny ma, ale tutaj właśnie Java w dwie godziny. Warto to obejrzeć, tak? Czyli jeżeli chcecie zacząć programować z Javą, to warto obejrzeć właśnie ten film i przejść po kolei przez te wszystkie elementy podstawowe tego języka. Jeżeli programowaliście wcześniej w C plus plus, to myślę, że nie będziecie mieli większych problemów. No, natomiast jeżeli programujecie w Pythonie, no to tutaj <laughs> no niestety problemy mogą polegać na tym, że Python jest dużo prostszy, tak? Dużo rzeczy nam ułatwia. Java absolutnie tego nie robi, więc tutaj trzeba będzie się znowu przyzwyczaić do średników, klamr, definiowania zmiennych, tak, określania wielkości tablic i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc no, dla mnie jako wielbiciela Pythona jest to troszkę, że tak powiem, uciążliwe, no ale oczywiście dostrzegam zalety takiego podejścia do programowania. Więc jeżeli chcecie zacząć z Javą, no to proponuję, na początek możecie właśnie tego Replita, ale potem od razu bym instalował, myślę, że właśnie ten oto program. Tak, no i, i można w nim już zacząć pisać. I tutaj na tym kanale pojawi się kilka odcinków, który pokażę jakieś tam proste programy w Javie, bo jak mówię, sam się też dopiero uczę i na pewno jeszcze za wiele nie umiem, tak? Ale generalnie, tak jak wspomniałem, jeżeli już umiecie programować w jakimś języku programowania, to nie powinno to być aż takie bardzo trudne. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek, który już pojawi się wkrótce i właśnie tam napiszemy sobie pierwszy program taki bardziej złożony w Javie, a będzie to dotyczyło no, takiego ważnego z punktu widzenia szkoły średniej informatyki algorytmu sortowania bąbelkowego. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.